Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, przychodzę do Was w niecodziennym anturażu, bo ja bardzo nie lubię mieć spiętych włosów, ale yy, rozbiera mnie jakieś choróbsko. Już nie miałam siły dzisiaj, żeby wojować z tymi włosami, ale stwierdziłam, że chociaż ruszę się z łóżka i umaluję, bo jak się poddam chorobie, to pewnie będę leżała tydzień plackiem, a jak będę jednak mimo wszystko starała się być aktywna, to mam wrażenie, że te choroby są troszkę mniej odczuwalne i troszkę lepiej się mimo wszystko człowiek czuje. A zatem na taki specyficzny chorobowy okres mam dzisiaj dla Was dość luźny temat. Mianowicie dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat perfum pachnących luksusowo. Jakie nuty powodują, że zapachy, które na siebie aplikujemy, stwarzają wrażenie perfum luksusowych? Muszę Wam tytułem wstępu powiedzieć, że perfumy generalnie ze swojego założenia są dobrem luksusowym, ponieważ nie jest to produkt, który jest nam niezbędny do codziennego życia, który nie jest produktem higienicznym. To jest produkt, który ma sprawiać nam radość i budować nasze samopoczucie. Jest to pewnego rodzaju dodatkowy element garderoby, natomiast taki element garderoby, bez którego możemy się na co dzień spokojnie obejść, bo umówmy się, na co dzień wystarczy mydło, żel pod prysznic i szampon i w zasadzie perfum nam nie potrzeba, bo pachniemy z natury kosmetykami, których używamy do codziennej kąpieli. A zatem perfumy stanowią pewnego rodzaju dodatek i dobro luksusowe, ale właśnie, czy zawsze pachną luksusowo? Ich ceny wskazywałyby na to, że najczęściej tak, no bo patrząc na duże perfumerie sieciowe typu Douglas czy Sephora, widzimy, że perfumy można kupić za dwieście, trzysta, pięćset, siedemset, nawet tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, ale czy to na pewno stanowi o tym, że te perfumy będą pachniały luksusowo, jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu, jak Wy definiujecie perfumy luksusowe, a ja Wam dzisiaj w takim luźniejszym filmie postaram się przybliżyć moją definicję tego rodzaju perfum. Zanim omówię dla Was perfumy, które w moim mniemaniu pachną wyjątkowo luksusowo, najpierw chciałabym przejść z Wami przez parę pozycji, które moim zdaniem luksusowo nie wybrzmiewają. Przynajmniej nie jest to moja osobista definicja luksusu i pierwszymi takimi perfumami będą perfumy od marki Serge Lutens, Ambre Sultan. To jest zapach piękny, bezapelacyjnie, bez dwóch zdań, ja tu z nikim nie będę dyskutować. Jest to zapach na poły bursztynowy, na poły kadzidlany, bardzo silnie balsamiczny. Natomiast dla mnie tego rodzaju zapachy z silną nutą kadzidła albo z silną nutą drzewa agarowego, czyli nutą ud, to zazwyczaj nie są perfumy pachnące luksusowo, to są perfumy na pewno interesujące, za którymi ja bym się obejrzała na ulicy, gdyby mnie minął ktoś pachnący właśnie w ten sposób. Natomiast ja tego rodzaju zapachów nie rozpatruję luksusowo. Nie wiem dlaczego, ale mnie wszelkie takie ciemne wonie, bardzo właśnie mocno kadzidlane, bardzo udowe, nie kojarzą się zupełnie z luksusem, mimo że drzewo agarowe jest jednym z najdroższych składników w perfumach, więc y, powinno być zgoła inaczej.
Ale ja nie potrafię na perfumy mocno kadzidlane, mocno agarowe spojrzeć inaczej niż jak na perfumy, które podkreślają osobowość, które są na pewno intrygujące, interesujące, ale jednak mimo wszystko dla mnie nie są luksusowe. I kolejną kategorią perfum, których ja nie rozpatruję bynajmniej jako pachnące luksusowo, to perfumy właściwie wszystkie od marki Thierry Mugler. Dlaczego? Są to zapachy niewątpliwie bardzo ciekawe, bardzo wizjonerskie, bardzo nowatorskie, bardzo nietypowe i rzadko spotykane na ulicach. Chodzi tutaj mi głównie o te flagowe kompozycje marki Mugler, jak Aura, Womanity, Alien czy Angel. Natomiast to są zapachy takie futurystyczne, fajne, intrygujące, ale dla mnie też się nie, nie kojarzą, szczerze mówiąc, z luksusem. Może troszeczkę Alien, ale to właściwie tyle by było, jeśli chodzi o y, zapachy marki Mugler. Jednak tutaj jest za dużo inwencji twórczej, nowatorstwa, nieprzeciętności, żeby taka woń ko- kojarzyła się niekontrowersyjnie i luksusowo, a zatem też nie powiem tutaj o żadnych perfumach tej marki, czyli marki Mugler. Kolejną kategorią perfum, która zupełnie nie kojarzy mi się luksusowo, są wszelkiego rodzaju zapachy słodkie i gourmand. I czy mówimy tutaj o bardzo silnych waniliowcach, czy o perfumach takich stricte gourmand z pralinkami, z jakąś nutą kawy, orzechów, z jakąś nutą bitej śmietany, karmelu. Powiem szczerze, że ilekolwiek kosztują te perfumy, mnie one nigdy się luksusowo nie kojarzą. I mam tu chociażby jako przykład Flowerbomb Nectar od marki Viktor and Rolf. Jak wiecie, te perfumy nie są tanie. One swoje kosztują i swoje za nie trzeba zapłacić, ale mimo wszystko na mój nos nie brzmią kompletnie luksusowo. A zatem kolejny mój taki antytyp luksusowo, luksusowego pachnienia to wszelkiego rodzaju gourmandy i bardzo słodkie perfumy. A zatem też Wam dzisiaj nie powiem o żadnych perfumach z tej kategorii. I ostatnimi perfumami, które w moim mniemaniu bardzo dużo straciły, jeśli chodzi o swoją rangę, prestiż, i straciły głównie przez ogromną popularność i przez rozliczną masę klonów, zamienników, inspiracji, to perfumy tym razem od M F K i jest to Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Kiedy ja kupiłam te perfumy, a było to jakieś pięć czy cztery lata temu, to muszę powiedzieć, że osobiście mnie ten zapach dodawał plus trzy tysiące do outfitu. Jakkolwiek bym nie była ubrana, czy bardzo skromnie, czy troszkę bardziej elegancko, to w tych perfumach czułam się jak milion dolarów. Te perfumy były jakością samą w sobie, innowacją samą w sobie. Te perfumy miały taki prestiż i tak podnosiły rangę i były tak niecodzienne, że nie można się nie było w nich czuć luksusowo. Ale po dużej ilości powstających klonów, zamienników, inspiracji, niestety ranga Baccarat Rouge bardzo silnie się obniżyła i mimo że jest to nadal zapach bardzo mocno jakościowy, skomponowany naprawdę z bardzo dobrej jakości składników, to fakt, że czujemy jemu podobne zapachy na co drugiej osobie mijanej na ulicy, powoduje, że to nie jest zapach już w żaden sposób luksusowy i wyróżniający się. A więc niestety dzisiaj o Baccarat Rouge w moim filmie też nie powiem, ale jeśli chcecie wiedzieć, co z kolei dla mnie pachnie luksusowo, mimo że czasem nie jest wcale drogie, to bardzo serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania. Dobra, a zatem przejdźmy do tych perfum, które moim zdaniem brzmią luksusowo i które ja zawsze gdzieś tam czując na osobach z otoczenia odbieram jako perfumy drogie i jako perfumy niezwykle luksusowe. I jeśli chodzi o brzmienie różnorodnych nut, to ja jako wyjątkowo luksusową odbieram nutę mchu dębowego. I tutaj mam dla Was takie dwa przykłady. Od marki Chloe jest to Nomade w wersji wody perfumowanej i w wersji wody toaletowej. Zapachy dość do siebie podobne, ten powiedziałabym troszkę mniej drzewny i bardziej frezjowy, a ten jednak troszkę bardziej drzewny i mszysty. Oba te zapachy są niezwykle eleganckie, na maksa pozbawione słodyczy. Jest to przepiękny miks owoców, zwłaszcza tych owoców cytrusowych oraz delikatnej mirabelki, nut kwiatowych, nut drzewnych oraz właśnie bardzo silnej mszystości. Oba te zapachy, kiedy je czuję na osobach z otoczenia, naprawdę przywodzą mi na myśl ogromną elegancję, szyk i właśnie luksus. I dlatego jeśli chodzi o te nowsze wydawnictwa rynkowe, to zdecydowanie jako bardzo luksusowe uznałabym te dwie propozycje od marki Chloe. Kolejnym zapachem, który w moim mniemaniu brzmi niezwykle luksusowo, to La Panthere od marki Cartier. I tutaj mamy y, troszeczkę podobną sytuację jak z Nomade od marki Chloe, ponieważ są to perfumy bardzo dalece mszyste. Więc tu czujemy też pewnego rodzaju mech dębowy, ale w troszeczkę słodszym wydaniu, bo mamy tutaj słodziutkie owoce, na przykład truskawkę, mamy kremową, lekko dosłodzoną gardenię i mamy właśnie tę mszystość, ale też bardzo ładnie wspomaganą w bazie chociażby przez nuty skóry. Perfumy choć nowoczesne, bo powstały w roku dwa tysiące czternastym, pachnące jak dobra stara szkoła perfumiarstwa, z bardzo dużym szykiem, bardzo dużym sznytem, bardzo dużą elegancją. A zatem jeśli jesteście fankami nut mszystych, chcecie pachnąć wyjątkowo szykownie i elegancko, ale w sposób niepozbawiony do końca słodyczy, to myślę, że dobrym wyborem dla Was będzie La Panthere od marki Cartier. Jeśli chodzi o kolejną kategorię perfum, która w moim mniemaniu brzmi bardzo luksusowo i bardzo elegancko, to są to perfumy różane. Aczkolwiek nie każda róża jest dla mnie różą brzmiącą luksusowo, bo jeśli mamy różę podaną w sposób bardzo mocno balsamiczny, jeśli mamy różę podaną na bardzo silnej nucie kadzidła, albo jeśli mamy różę podaną w otoczeniu totalnie słodkich nut gourmandowych, jak takie nadzienie z pączka o smaku różanym, to powiem szczerze, że takie róże są oczywiście przepiękne, bardzo oryginalne, za takimi perfumami na pewno bym się obejrzała, aczkolwiek w moim osobistym odbiorze Perfumy z tak podaną różą nie do końca odzwierciedlają moją definicję luksusu. A jaka jest moja definicja luksusowego podania róży? Otóż dla mnie róża pachnąca luksusowo to róża podana na bazie nut bardzo chłodnych, bardzo zimnych, bardzo wręcz takich sterylnych. Jeśli rozumiecie, o czym mówię, i mam tu dla Was takie przykłady tego rodzaju róż, więc mam nadzieję, że to Wam pozwoli zrozumieć, jak ja definiuję właśnie tę luksusową różę. Jeśli chodzi o pierwszy przykład takiej róży, to są to perfumy od marki Chloe, jest to E D P w edycji Naturelle. I tutaj mamy chłodną różę podaną na bardzo silnych nutach zielonych, na nucie neroli oraz bardzo świdrującej nucie cedru. I tak podana róża, róża dystansująca, zimna, chłodna, ale jednocześnie bardzo kobieca, bardzo ładnie ubierająca, jeśli chodzi o takie okazje dzienne, jest dla mnie różą, która wybrzmiewa ekstremalnie wręcz luksusowo. Jeśli chodzi o kolejne przykłady takich róż, to chociażby mogłabym Wam pokazać perfumy od marki Tiffany and Co. Jest to Rose Gold. Tutaj mamy różę troszeczkę przypruszoną nutą irysa, więc troszeczkę cieplejszą i troszeczkę bardziej przytulną, aczkolwiek mamy tutaj też kwaskowatość czarnej porzeczki, która powoduje, że mimo wszystko ta róża nie jest taka za ciepła, za bardzo kocykowa, nadal jest to róża taka elegancka, codzienna, troszkę nieprzystępna za sprawą tego chłodu i kwaskowatości czarnej porzeczki, a zatem też w moim mniemaniu ta woń pachnie wyjątkowo luksusowo. I ostatnia róża, którą Wam tutaj w tej kategorii pokażę, to róża tym razem z półki niszowej. Są to perfumy od marki Serge Lutens, La Fille de Berlin. I tutaj też mamy chłodne wydanie róży. Róży w towarzystwie świeżych przypraw korzennych z nutą geranium jako nutą, która z, do spółki tutaj gra z tą różą, na bardzo silnej, szystej bazie. Więc mamy tutaj w bazie sporo mchu dębowego i sporo paczuli, aczkolwiek mam wrażenie, że ta paczula nie została tutaj podana w taki sposób niepokojący, piwniczny, tylko właśnie została podana w sposób taki bardzo silnie zielony i lekko ziemisty. A zatem jest to kolejne oblicze takiej bardzo chłodnej róży. Tutaj dodam róży troszeczkę z akcentami orientalnymi, bo te perfumy bardzo, przynajmniej mi się kojarzą orientalnie, więc na pewno nie będą na każdą okazję, niemniej jednak ich całościowa woń dla mnie jest bardzo luksusowa. Kolejnymi perfumami, które w moim mniemaniu pachną luksusowo, są perfumy od marki Chanel. I mam tutaj dla Was dwa przykłady, czyli Coco Mademoiselle w edycji Eau de Parfum Intense i klasyczną piątkę w edycji wody toaletowej. I dlaczego ja perfumy od marki Chanel rozpatruję jako perfumy pachnące luksusowo? A to dlatego, że firma przez cały czas swojego istnienia na rynku buduje wokół siebie taki prestiż i taki wizerunek, że nawet jeśli wydadzą coś nie do końca pachnącego luksusowo, na przykład takimi perfumami jest Chanel Chance Eau Tendre, To mimo wszystko zapach tych perfum poprzez wizerunek marki i poprzez dość dużą znajomość zapachu na rynku od razu rozpatrujemy jako luksusową. Ja powiem szczerze, że dla mnie na przykład klasyczna piątka nie jest do końca luksusowa. To jest dla mnie zapach, którego ja bym w ciągu dnia raczej do pracy, na spotkania biznesowe nie nosiła, bo to jest jednak za duży old school i obawiam się, że zbyt dużo osób mógłby przestraszyć, więc dla mnie te perfumy tak nie do końca mają miano luksusowych, ale na przykład Coco Mademoiselle i jej wszelkie interpretacje jestem w stanie jak najbardziej nosić w takich bardzo eleganckich, biznesowych czy służbowych okolicznościach. A zatem marka Chanel ma coś niewątpliwie w sobie, co powoduje, że ubrane w Chanel czujemy się wyjątkowo luksusowo i elegancko i myślę, że to jest taki bardziej placebo i taki efekt po prostu pigułki placebo, czyli tego, jak marka Chanel pokazuje nam się medialnie. I skoro o wszelkich inspiracjach od marki Chanel mowa, to nie mogłabym nie wspomnieć o Empressie od marki Penhaligon's. Ja te perfumy również rozpatruję jako wyjątkowo luksusowe, pachnące wyjątkowo luksusowo. Dlaczego? Dlatego, że jest to zapach podobny do Coco Mademoiselle w edycji wody toaletowej, aczkolwiek tutaj ma jeszcze więcej zadziora, jeszcze więcej elegancji, ponieważ dodano do tego aromatu bardzo silne elementy zapachu drzew iglastych. A zatem jest to zapach z jeszcze większą elegancją, z jeszcze większym sznytem. Doskonała propozycja na bardzo uroczyste, eleganckie bale, do jakichś, do załatwiania jakichś spraw służbowo-zawodowych. Zdecydowanie dla mnie jest to elegancja w butelce. I kolejną kategorią perfum, które dla mnie brzmią bardzo elegancko, bardzo luksusowo i zawsze mnie, przynajmniej osobiście, dają plus sto do poczucia elegancji i szykowności, są perfumy oparte na przewodnich nutach białych kwiatów. I mam tu dla Was kilka przykładów, chociażby te dwa, czyli Pure Poison od marki Dior oraz perfumy od marki Boucheron o nazwie Jaipur Bracelet. Oba te zapachy są do siebie łudząco podobne. Perfumy od marki Dior są nieco bardziej kremowe, natomiast od marki Boucheron nieco bardziej konwaliowo-zielone, ale generalnie w sercu i w bazie oba aromaty robią się łudząco do siebie podobne, właściwie nierozpoznawalne, który jest który. Perfumy na pewno bardzo eleganckie, które rzeczywiście ja wybieram zwłaszcza do pracy, na takie okazje zawodowo-służbowe, aczkolwiek jeśli chodzi o lato, mogłabym też się pokusić o noszenie takich perfum do opery czy do teatru. I idąc do kolejnych białych kwiatów, pokażę Wam jeszcze te dwie kompozycje, a mianowicie J'adore od marki Dior w edycji wody toaletowej oraz Portrayal od marki Amouage. Jeśli chodzi o J'adore, to są to perfumy chłodne, dystansujące, rzeczywiście niezwykle szykowne, eleganckie. Te perfumy Budzą taki dystans i pewnego rodzaju szacunek, przez to, że one mają dość chłodny wydźwięk, a mianowicie dlatego, że zastosowano tutaj bardzo silną nutę takiego świeżego neroli oraz bardzo silne pierwiastki drzewne, głównie w postaci cedru. A zatem nie dosyć, że te perfumy brzmią bardzo bogato i bardzo luksusowo, to jeszcze dodatkowo w jakiś taki chłodny sposób nas dystansują od osoby je noszącej. Natomiast jeśli chodzi o Portrayal, to tutaj czuje się jakość, bogactwo i luksus tego zapachu za sprawą doskonałych składników. Tutaj od razu się czuje, że esencja olejku jaśminowego to jest jedna z najdroższych esencji, jakie stosuje się w perfumiarstwie. Tutaj od razu, mówiąc kolokwialnie, czuje się pieniądz. Jest to jaśmin bardzo rasowy, bardzo jakościowy, troszkę indolowy, podbity dodatkowo nutą żywicy elemi, tytoniu oraz delikatnej wanilii. A zatem perfumy są też troszeczkę kremowe, ale przede wszystkim białokwiatowe, w bardzo dobrej jakości, wysokogatunkowej i od razu po prostu w tych perfumach się to czuje. I ostatnie przykłady luksusowo brzmiących białokwiatowców to te dwie kompozycje, czyli Modern Muse Chic od marki Estée Lauder oraz Libre Intense od marki Yves Saint Laurent. I czy nie przyniosłabym tutaj Libre Intense, czy jakiegokolwiek innego wydania Libre, myślę, że cała ta linia pachnie niezwykle elegancko i luksusowo, a to dlatego, że zastosowano w niej również bardzo silne pierwiastki białych kwiatów, zwłaszcza kwiatu pomarańczy i jaśminu, ale dodatkowo przypruszono te białe kwiaty bardzo silną lawendową nutą. Dlatego perfumy te mimo słodyczy w bazie są jednak bardzo szykowne, eleganckie i dystansujące. I do spółki z Nomade od marki Chloe jest to jedno z najbardziej eleganckich wydawnictw współczesnego rynku olfaktorycznego. Jeśli natomiast chodzi o Modern Muse Chic, to tutaj mamy tuberozę podbitą przepiękną nutą zamszu oraz śliwki z delikatnym drzewem agarowym, co stanowi o tym, że perfumy nie dosyć, że są eleganckie, bardzo silnie białokwiatowe, to też troszkę intrygujące, troszeczkę rozleniwiające nas tym delikatnym ciepłem śliwki oraz nuty zamszu, a zatem są to też perfumy wysoce eleganckie. Bardzo silnie, przynajmniej mi osobiście, luksusowo kojarzą się też nuty starej szkoły. I niekoniecznie chodzi mi tutaj o kompozycje trącące myszką, czyli o perfumy z lat czterdziestych, pięćdziesiątych, ale o perfumy, które powstały w miarę współcześnie, a jednak mimo wszystko nawiązują swoim brzmieniem do tego najlepszego wzorca perfumowego. I chociażby takim zapachem jest Ciel od marki Amouage. Perfumy totalnie współczesne, bo powstały w roku dwa tysiące drugim, a jednak mimo wszystko o całkowicie retro wydźwięku, bo mamy tutaj nuty pudrowe podane w taki retro charakterystyczny sposób, ale ten zapach nie zabija nas na żadnym etapie pudrowością, ponieważ temu vintage'owemu pudrowi towarzyszy przepiękna woń białych kwiatów, między innymi w postaci gardenii oraz jaśminu, przepiękna lilia wodna oraz takie nuty bardzo świeże, ozonowe, delikatnie morskie. A zatem perfumy z jednej strony mają troszeczkę tego starego sznytu, starej elegancji, ale z drugiej strony są akuratne na takie okazje dzienne, na przykład w ciągu wiosny czy lata, i są niezwykle do tego szykowne i eleganckie. I kolejne perfumy starej szkoły, które powstały nie tak dawno temu, to te dwie kompozycje. Jest to Classic w edycji wody toaletowej od marki Jean-Paul Gaultier oraz Chanel Coco w edycji wody toaletowej. Obie kompozycje są niezwykle wręcz kunsztowne i eleganckie, bardzo bogate. Jeśli chodzi o Coco w edycji wody toaletowej, to mamy tutaj poza tą mszystością, która tą mszystość właśnie dla mnie stanowi pewnego rodzaju luksusowość w perfumach. Mamy też bardzo bogate pierwiastki drzewne, delikatną pudrowość irysa. Mamy przepiękne kwiaty w sercu, chociażby za sprawą jaśminu czy neroli oraz przecudowną, delikatnie tutaj kładącą akcent na brzmienie całej kompozycji, nutę przyprawowego goździka. Jeśli zaś chodzi o Classic, to tutaj z kolei mamy przepiękną nutę kwiatu pomarańczy, ylang ylang, ale żeby nie było tak oldschoolowo i tak totalnie klasycznie i elegancko, dodano do tego kropelkę wanilii, co powoduje, że perfumy te nie odstraszają nas w żaden sposób, nie budzą takich bardzo silnych retrokonotacji, acz cały czas przywodzą nam na myśl takie dobre, klasyczne, szykowne perfumy. I ostatnią kategorią perfum, które chciałabym dzisiaj dla Was omówić, które ja, powiem szczerze, nie do końca rozpatruję luksusowo. Jest to mianowicie kategoria perfum pudrowych. Jeśli chodzi o takie stuprocentowe, totalne pudraki, to ja przynajmniej osobiście nie zaaplikowałabym takiego zapachu na jakieś spotkanie wysokiej wagi, na jakieś spotkanie biznesowe, czy chociażby do opery, czy do teatru. Raczej zapachy pudrowe w większości, chociaż zaraz Wam pokażę wyjątki od tej reguły, mnie osobiście kojarzą się z zapachami takimi kocykowymi, z zapachami czystego ciała, z zapachami pieleszy domowych. Ewentualnie takie pudraczki widzę jako super propozycję na randki we dwoje, na takie spotkania tête-à-tête. Natomiast ja osobiście nigdy takich perfum nie, nie przywdziewam na spotkania służbowe. I tak jak powiedziałam, od tej reguły mam pewne wyjątki i zaraz Wam je przedstawię. I jednym z takich wyjątków niewątpliwie jest Shalimar Parfum Initial L'Eau, Dla mnie te perfumy są z jednej strony pudrowe, ale one nie są pudrowe taką suchą, bardzo proszkową pudrowością, która by powodowała, że po prostu kichamy. To jest taka pudrowość elegancka i mokra, bo jest ona pudrowością nuty irysa, które bardzo mocno tutaj wspierają elementy kwiatowe, chociażby jaśminu, elementy owoców cytrusowych, na przykład bergamotki czy cytryny, ale także taka niespożywcza, nieprzesłodzona nuta wanilii. A zatem dla mnie Shalimar Parfum In Cielo jak najbardziej jest zapachem szykownym i eleganckim i tego zapachu raczej nie powstydziłabym nosić się do pracy na jakieś ważne, eleganckie, oficjalne spotkania, ale jeśli chodzi o ten zapach, to zaznaczam, że byłabym w stanie ten zapach na okoliczności takie totalnie eleganckie założyć tylko w okresie chłodnej wiosny oraz jesieni. I drugie perfumy, które ja rozpatruję jako zapach brzmiący totalnie elegancko, totalnie szykownie oraz bardzo wysoce luksusowo, to tym razem perfumy od marki Guerlain o nazwie Insolence i ja mam tutaj ze sobą edycję wody toaletowej. I dlaczego te perfumy uważam za bardzo szykowne? Otóż dlatego, że mimo że tutaj również jest irys, to również irys jest podany w sposób taki bardzo mocno wilgotny. Nie jest to irys powodujący, że kichamy, nie jest to irys taki proszkowy i suchy, tylko jest to irys bardzo silnie wsparty innymi kwiatami oraz bardzo silnym motywem zielonym. Zatem perfumy te brzmią bardzo luksusowo, bardzo elegancko i na przykład jeśli chodzi o Insolence, wyobrażam sobie je totalnie na takie okazje oficjalne, zawodowe, służbowe, aczkolwiek jeśli chodzi o moją wersję Insolence, to tylko w delikatnej, dyskretnej aplikacji, ponieważ jest to tytan trwałości oraz projekcji. I to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, czyli o moją osobistą definicję luksusu i perfum pachnących luksusowo. Dajcie znać, które Wy zapachy odbieracie jako wysoce luksusowe i jak definiujecie luksus w perfumach. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Trzymajcie się wszyscy ciepło, zdrowo, nie dajcie się jesiennym choróbskom i do zobaczenia, mam nadzieję, bardzo niedługo. Pa, pa!